Można by chyba policzyć jakiś, jakiś odstęp częstotliwości czasowej, kiedy widzę nagłówki o kryzysie w twoim małżeństwie. Jak wy do tego podchodzicie? Czy wy w ogóle czytacie, to do was dociera? Jak wy na to reagujecie?
Nie no, już dawno tak nie pisali.
O, to się, to się wręcz regularnie pojawia, naprawdę.
Ale gdzie teraz?
Ostatnio, nie, ze, ze dwa, trzy tygodnie temu znowu czytałem jakiś taki nagłówek. Nie poszła za tym fala.
Nie, nie, chwileczkę. W którym, o którym małżeństwie mówimy?
To, nie, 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 nie o serialowym, nie o serialowym.
Jest tu, a nie to szwagier, ale on też na mnie leci teraz.
Po... Pomyliłaś ich. Nie, mówię oczywiście...
Pomyliłam, od razu poznałam szwagra. Mąż uciekł.
Okej, no dobrze, du- dużo.
Ten drugi. Z tym pierwszym jestem dłużej niż z tym, niż z tym drugim, czyli moim pierwszym.
Ale, ale ze szwa- z, tak, rozumiem, ale ze szwagrem też w ogóle przez chwilę był, prawda, epizod serialu.
Tyciu, tyciu na początku, teraz tak jakby tralalala, no ale w ogóle więc ja mam bujne życie, więc nie wiem, o którym kryzysie ty mówisz. Ja nie odczuwam kryzysów generalnie.
Czyli rozumiem, że w ogóle odcinamy się od tych artykułów, nie, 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 nie ma w ogóle takiego problemu.
<laughs> No raczej.